Odkryj prawdziwą radość życia i serce Ameryki Południowej. W kawie Tchibo Exclusive o nowym, doskonalszym smaku, który wprowadzi Cię w jeszcze lepszy nastrój. Tchibo Exclusive. Świat doskonałego nastroju.
Najlepszym prezentem na święta Neostrada TP. Teraz miesięcznie za Neostradę TP możesz zapłacić już od 9,90 zł. A w prosty i wygodny sposób wraz z Neostradą TP kupisz w salonach sprzedaży TP pakiet Microsoft Office 2007 oraz laptopa Dell w atrakcyjnych cenach. By święta trwały jak najdłużej.
Telekomunikacja Polska, Twój świat, cały świat.
Twoje meble wymagają codziennej troski. Pronto Classic nie tylko skutecznie usuwa zabrudzenia, ale także dzięki składnikom pielęgnującym chroni drewno podczas codziennego użytkowania. Codziennie chroni i pielęgnuje, w tym urok Pronto. Pronto, nagrodzony złotym laurem konsumenta.
Tej zimy w Orange Pop zawsze wraca do Ciebie więcej. Kup startera, dostaniesz 20 zł na start i nawet 60 zł w prezencie. Dodatkowo na święta wszyscy dostają nawet 4 darmowe godziny za doładowanie. Zapraszamy do punktów sprzedaży.
Telefon komórkowy Samsung, odtwarzacz MP3, radio, aparat fotograficzny. Już za 13,30 miesięcznie.
Nie ma lepszego pokarmu dla dziecka niż mleko matki. Gdy zdecydujesz się przestać karmić piersią, podawaj dziecku mleko Bebilon 2 lub 3, który zawiera Immunofortis, aby naturalnie wspomagać układ odpornościowy dziecka. Bebilon, tak bliski mleku matki.
Dziś Telekomunikacja Polska to również telewizja w Twoim domu, dostępna w ofercie Multipakiet TP. Dlatego włącz TP. Już dziś zamów Multipakiet TP, a dostaniesz w prezencie pakiet kanałów HBO i Canal Plus. Zadzwoń i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska, Twój świat, cały świat.
Masz więcej znajomych niż myślisz, dlatego teraz w Tak Taku i Tak Takfonie mamy nową ofertę. Ekstra minuty po doładowaniu. I tak w kółko. A na święta Nokia 6070 z aparatem fotograficznym za 39 zł. Era. Możesz więcej.
Wybaczysz mi?
Wszystko, bylebyś była przy mnie.
I co? I to jest powód, żeby go kochać? Czy on jest ważniejszy ode mnie?
Pierwsza miłość. Dzisiaj o 18:00.
Kolejną dawkę miłości prezentuje Państwu producent świątecznego Vitaralu.
Seryjny morderca poluje na kobiety.
Podpisał się Casanova. Nie chodzi mu o zabijanie. To kolekcjoner.
Morgan Freeman i Ashley Judd. Kolekcjoner. Jutro o 21:00.
Zapraszam na film. A oto sponsor programu. Kredyt gotówkowy Investbank.
Światowa perła kina akcji.
Kim jesteś? Wrzodem na tyłku.
Szklana pułapka w Polsacie w Wigilię o 21:00. Premiera europejskiej superprodukcji wartej 26 milionów euro. Telewizja Polsat jako jeden z koproducentów wzięła udział w tym wielkim międzynarodowym wydarzeniu. Zobacz jedną z najbardziej poruszających opowieści w historii. Wojna i pokój z muzyką Jana Kaczmarka. W pierwszy i drugi dzień świąt o 16:30.
Najbardziej oczekiwany Sylwester roku. Budka Suflera, Edyta Górniak, Bajm, Lubega, Bonnie King Stevens i wielu innych. Sylwestrowa moc przebojów. Największe gwiazdy, prawdziwe przeboje. Zapraszają Telewizja Polsat i Miasto Kraków.
A zna babka bajkę o klopsie?
Znam, znam, klop nam się zatruł.
Nie, babka!